Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Doszła do mnie kolejna paczka, w której będzie, jakby mogło być inaczej, telefon. Jak widać, została ona dosyć solidnie opieczętowana przez Urząd Celny. Niestety trzeba było zapłacić opłaty celne w wysokości 115 zł. A cały telefon kosztował 144,7 dolara, czyli to jest jakieś 540-550 zł po kursie obecnym. No i jak widzimy, bez opłat się nie obeszło. No proszę bardzo, sprzedawca dodał nam jakieś upominki drobne, czyli jest tam ściereczka do przetarcia ekranu. Teraz to wydobędziemy. No takie gadżety, nie wiadomo jak je i do czego użyć. Tu jakaś podpóreczka, tu jakiś taki rysik. No i o, to możemy sobie do tyłu przyczepić i postawić nasz telefon jako ekranik taki ładny, będzie nam się ładnie stał. Kolejny prezent to ładowarka samochodowa, proszę. No i mamy nasz telefon iocean Rock M6752. Co mamy na pudełku? Ponownie model. Tu mamy numery e-mail i podstawowe dane. No jak widać, telefon obsługuje sieci 2G, 3G i 4G w standardach i w zakresach obsługiwanych przez polskich operatorów, czyli nie będzie problemu z zasięgiem. To jest też na plus. I co mamy z tyłu? Tutaj jak widzimy, no nie został oznaczony, ale jest to, powiem, że jest to jeden z najtańszych telefonów, który ma na wyposażeniu 3 GB pamięci RAM. To jest bardzo dobry wynik. Jest też 16 GB ROM i pamięć tę możemy rozbudować o kolejne 64 GB. Tutaj nie napisali, ale w specyfikacji takiej większej to jest. Jest to też jeden z tańszych telefonów z 5,5 calowym wyświetlaczem Full HD. To też jest zaleta. No jak po nazwie się można domyślić, jest to 64-bitowy procesor tajwańskiego Mediateka, jest to MT6752. Kamera tu jest troszeczkę nietypowa, ma 14 megapikseli, no taka rzadko spotykana wielkość, a przednia kamerka ma 5-megapikselowy sensor. Mamy też baterię o pojemności 2300 mAh, polimerowa, jak piszę. Co jeszcze możemy wyczytać, że mamy tam sensory różne, żyro, kompas, światła oczywiście. I co jeszcze? Radio USB 2.0, TG, Wi-Fi. No właśnie, Wi-Fi ten egzemplarz obsługuje w dwóch zakresach, 2,5 i 5 GHz, to też jest na plus. Dobrze, co możemy jeszcze? No, nic istotnego chyba tutaj nie ma.
Dobra, zobaczmy, co kryje środek tego kartonu. Proszę, mamy i telefon całkiem pokaźnych rozmiarów. Jest też instrukcja obsługi w języku angielskim, dosyć obszerna. Poniżej jest folia ochronna na ekran. Tak pasuje. Mamy jeszcze kartę gwarancyjną iocean, tak. Jak widzimy, producent ten, widzę, nastawia się na światowe rynki. Po chińsku tu praktycznie nie ma nic, ani w instrukcji obsługi. Karta gwarancyjna też całkowicie po angielsku, czyli jakiś kierunek sobie obrali rozwoju. Co jeszcze kryje karton? Mamy tutaj kable USB i jeszcze się znalazła ładowarka z wtyczką na gniazdka w Europie, bez uziemienia, ale powinna wejść nam obok bolca. Nie powinno być z tym problemów, tak mi się wydaje. Jest też oznakowana znakami CE i może ładować nam prądem 1 amper. No, czyli taki standard. Nie ma 2 amperów. Jest drugie tyle, co nam daje wyjście USB z komputera. Dobrze, sobie teraz sprawdzimy, co nam sam telefon oferuje. Jak widzimy, jeszcze jest mamy takie plecki silikonowe. Siedzą solidnie, chcą zejść praktycznie z tylną pokrywą. O, udało się. Dosyć sztywne. To jest jednak tworzywo, nie silikon, źle powiedziałem. Jest to jakiś plastik, dosyć stosunkowo miękki, LDP podejrzewam. I mamy sam telefonik. Z tyłu struktura jest taka chropowata, jest tak jak gdyby było to piaskowane. Jest to czarny kolor pokryty takimi, no jak gdyby jaśniejszymi kuleczkami. No, takie piaskowanie, nie wiem, czy to będzie teraz widać. Postaram się pod różnymi kątami to ułożyć.
No i dobra, co my tu widzimy? Z tyłu mamy tą 14-megapikselową kamerę, poniżej jest dioda doświetlająca LED i jednobarwna. U dołu mamy podwójne wyjście na głośniki. Ja podejrzewam, że będzie tylko jeden, za chwilę się przekonamy. Z przedniej części mamy 5,5 calowy wyświetlacz, kamerka znalazła się po górnym lewym rogu. Trochę dalej mamy diodę powiadomień, głośniczek i sensory światła i zbliżeniowy zapewne. O, i po prawej stronie stosunkowo nisko, no to może jest trochę, nie podoba mi się, mało ergonomiczne, że przyciski załączania i głośności są stosunkowo nisko, praktycznie jak gdyby troszeczkę nad środkiem. No, tutaj telefon się zaczął nam otwierać, to zerknijmy sobie, co kryje jeszcze pod osłoną. Proszę, jest klapka. Jak widzimy, przyciski są częścią tej klapki, która boczne krawędzie też są jednolite z tylną pokrywą. Bateria. No właśnie. Zaraz dokonamy, zważymy bateryjkę. Pojemność tej baterii deklarowana, no teraz nie wiem, tam pisał 2300 bodajże, tak? No a w międzyczasie sobie zerknijmy. Mamy tutaj dwa gniazda na kartę SIM i gniazdo kart pamięci. O, tu jest też miła niespodzianka. No, wydaje się, że jest dźwięk stereo. Są dwa głośniczki zabudowane, ale oczywiście sprawdzimy to, jak będzie grało, czy z obydwu się wydobywa dźwięk, czy to może też jest jakiś wybieg producenta, jakaś atrapa. Chociaż wygląda na realne głośniki obydwa. Dobrze, ważymy sobie bateryjkę. Bateria waży 38 gramów, a razem z telefonem razem odbezpieczymy i założymy pokrywę i zbadamy. Tak, telefon się włącza, a my sobie go jeszcze zważymy. Więc cały telefon waży 149 gramów, czyli jest no, taki nie ciężki, nie lekki, mieści się w środkowej stawce pod tym względem. Dobra, popatrzmy, co nam oferuje telefon.
Jeszcze raz patrzę sobie na krawędzie. No, w górnej części znalazło się gniazdo słuchawkowe 3,5 mm. Jest jeszcze jakiś otwór, nie wiem, czy jest to dodatkowy mikrofon antyszumowy, ale nie spodziewałbym się. Musiałem to później sprawdzić. W dolnej części mamy też gniazdo mikro USB. No i po prawej nieszczęśliwie te guziki zostały umieszczone. No trochę, no mi to nie odpowiada, powinno być znacznie wyżej. Jeśli tak trzymam, bo tu, żeby go załączyć, trzeba delikatnie, znaczy delikatnie bardzo zejść palcem w dół. No jak widać, producent dodał swoje dodatki. Mamy tu jakiś odtwarzacz muzyczny. Zapewne będzie on, utwory można przesuwać sobie tutaj płynnie, przeskoczy fajnie. Tu mamy chyba aplikację aparatu. No to skoro mamy aparat, to coś może sobie sfotografujemy. No może jakiś inny obiekt do fotografowania. Sobie może na boczek. Może jeszcze to. Dobra, teraz zobaczmy, jak te zdjęcia wyszły. No wydaje się, powiem szczerze, że nie są złe. Nie widać tu dużego szumienia. Ale powiem szczerze tak, trzeba zrobić zdjęcia w naturalnym świetle dziennym. Wtedy będzie coś więcej na ten temat wiadomo.
Dobrze. Wyjdźmy sobie z tego. Jak można zauważyć, przyciski funkcyjne są na wyświetlaczu, nie są one poniżej ekranu, czyli nie każdy takie rozwiązanie lubi. Ogólnie też można powiedzieć, że boczne krawędzie górna i dolna jest dosyć sporych rozmiarów. No nie jest to może, jak przystało na współczesne telefony, zbyt małe. Xiaomi nie jest to wiele lepiej. Ma 5 cali, ale boczne krawędzie są też grube. No nie ma dużej różnicy, powiem szczerze, prawie to samo. Gorzej pod tym względem wygląda na pewno Ulefone, bo tutaj o 5,5 cala to jest podobny rozmiar. Jak widać, proszę, Ulefone jest troszeczkę wyższy. Na szerokość jest praktycznie to samo. Tutaj nie ma różnicy wielkiej, jedynie na wysokość. A grubościowo, no, wydaje mi się, że ten jest jednak, iocean jest grubszym telefonem. Zresztą producent deklaruje, że ma on 8,1 mm grubości. Sprawdźmy to, ile jest realnie. No, powiem szczerze, <laughs> nie kłamali. Jest tyle, ile zostało zadeklarowane. No to mnie zadziwiło. Najczęściej jest ten wynik przekłamywany. To pozostałe wymiary jeszcze podam, pewnie to się będzie zgadzać. Wysokość telefonu to jest 154,7 mm, szerokość 77,8 mm, no i grubość, tak żeśmy sprawdzili przed chwileczką, 8,1 mm. Według producenta waży 150 gram, mnie wyszło 149, czyli tutaj jest wszystko zgodne z opisem. O, zdjęcia, proszę bardzo, odkleimy, będą lepsze. No, powtórzę tą sesję foto, ponieważ faktycznie trzeba było odkleić. Dobra, jeszcze może taki obiekt. Ok, i zobaczmy sobie, jak to wyszło.
No jak widzimy, nie możemy tutaj zbyt dużego powiększenia zrobić. Trzeba będzie to wrzucić na nasz komputer. Aplikacja dodaje nam jeszcze datę, jakąś taką z systemu wyciągniętą, fałszywą. Ale wydaje mi się, tak jak mówiłem, nie będzie źle. Pod względem zdjęć chyba będzie to dobra propozycja. Dobra, wyjdźmy sobie już z tego. Zobaczmy, co nam jeszcze oferuje ten system. Więc sobie spróbujemy go najpierw spolszczyć. Tu też widzimy, jest to zrobione na modłę producenta, nie jest to standardowy Android. Język polski powinien oczywiście być, zaraz sprawdzimy. Jest i polski. Dobra. Aha, tu mamy powrót. No i też to raczej rzadko spotykane wśród chińskich telefonów, że powrót jest po lewej stronie, home na środku, a menu kontekstowe znalazło się po prawej. Najczęściej to jest właśnie odwrócona sytuacja, że mamy po prawej stronie powrót. Tutaj się producent na takie coś zdecydował. Zobaczmy sobie jeszcze informację o telefonie. Co my tu możemy... Też zostało to, widzę, przerobione nieźle przez producenta. 444 Android KitKat. Dobra, zbyt dużo się tu nie dowiemy z tego. Więc może ja go teraz skonfiguruję pod internet i spróbujemy zrobić test wydajności tego urządzenia. Zobaczymy też, jak sobie radzi z otwieraniem stron internetowej, przeglądaniem jakichś materiałów wideo. Urządzenia z takim procesorem powinny osiągnąć wynik w Antutu powyżej 40 tysięcy, gdzieś około 43 tysięcy. W tym właśnie urządzeniu jest taki sam procesor i osiągany wynik to jest 43 tysiące ponad. Myślę, że tu będzie podobnie, więc ja sobie skonfiguruję internet i za chwilę dokonamy testów. Może przy okazji sobie popatrzymy na kąty wyświetlacza. No powiem tylko tyle, że nie są najgorsze. W miarę to wygląda przyzwoicie. No i wynik.
40 598. Jak widzimy, uklasował się wyżej niż Xiaomi Mi 3, wyżej też od LG G3 i od Nexusa 5, a poniżej Galaxy S5, Xiaomi Mi 4 czy też Huawei 7. Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze w urządzeniu, co się kryje. Rozdzielczość, jak widzimy, 1080 na 1920. Za grafikę odpowiada układ Mali T760, 14,2 megapiksela. No, jak mówiłem, już nietypowa wielkość. 64-bitowy ośmiordzeniowy procesor o taktowaniu maksymalnym do 1700 MHz. No i sensory. Wsparcie nawet dosyć dobre, dużo sensorów jest wspieranych. To jednak kolejny plus. Dobra, zobaczmy sobie, może wyjdźmy z tego. Dobra, to już żeśmy przeżyli. O. No tak to działa. Wydaje się, że działa płynnie. Tu jeszcze fajne rozwiązanie, proszę zobaczyć. Mamy takie rozbudowane ikonki, skróty do wszelkich aplikacji systemowych. No jeszcze wyświetlacz może rozjaśnimy. No jeszcze raz zerknijmy. No nie ma źle. Dobrze. Jak można zaobserwować, motywy mamy jakieś przygotowane przez producenta. Więcej nie ma.
No też mamy podzielone na różne kategorie. Mamy albumy artystów, utwory czy playlistę naszą ulubioną w odtwarzaczu. Jest domyślnie też sklep Play. Kolejny plusik. Dobra, ale jest też standardowa aplikacja aparatu. Tam żeśmy z jakiejś producenta korzystali nakładki. Tutaj widzimy to, co jest przez Androida dane. Co tu możemy zobaczyć? Proszę, rozmiar zdjęcia żeśmy mieli ustawione 9,5 megapiksela, a może zwiększyć do 14. Nie wiem, czy to będzie coś poprawiało, czy nie. Czy to jest też interpolowane. 9,5 na jakieś tam właśnie 14. Tu mamy standardowe ustawienia. W każdym Androidzie, to nie będę pokazywał. Mamy też tryb HDR i też mamy stabilizację obrazu. No, myślę, że fajnie. No i mamy wiele filtrów różnych. Ktoś lubi dodatki w zdjęciach, to może sobie poeksperymentować. Dobra, może jeszcze coś z internetu spróbujemy odnaleźć. Dobrze, spróbujemy sobie jakąś stronę internetową czytać. Jak widzimy, domyślnie jest strona producenta. My może coś bardziej polskiego sobie. Proszę, wczytuję się strony bardzo ładnie, szybko. Załadowała się błyskawicznie, nie ma problemu. No świetnie. Może coś innego.
Jak ona miała? Natalia? Liza? Foczka!
Chciałam dać buziaka prawdziwemu przystojniakowi.
No, spróbuję się teraz domyślić, czy to faktycznie jest stereo.
Marta!
Bąbelek. Księżniczka!
No muszę przyznać, że z obydwu otworów wydobywa się dźwięk, czyli też zaskoczenie.
Marta, gdzie jesteś?
Wydaje się, że będzie stereo.
O co tutaj chodzi?
Halo, żółwik do mycia zresztą. Jest taki żarcik kosmonaucik XD.
No płynnie możemy sobie przemieszczać.
Mamy nadzieję, że
Błyskawicznie jest to wszystko wczytywane.
Tobie, Jasiu, też się podobało.
Telefon jest też, wydaje się, że jest stosunkowo głośny.
Making offa czy backstage'u niestety nie wrzucimy, bo obawiam się.
Nie ma źle pod tym względem, jest dosyć właśnie hałaśliwy. Może...
Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i czekajcie na więcej. Za 80 tysięcy łapek w górę robimy opening Jasia.
Cześć, witajcie. Doszła do mnie paczka, w której będzie bank energii, powerbank chińskiego producenta Xiaomi. I zaraz zobaczymy poziom naładowania.
No i powiem szczerze, że jakość dźwięku też nie jest chyba najgorsza, dosyć taki, nie jest dźwięk płaski, troszeczkę na basiku basu jest słychać.
Nieco jeszcze, ale mało które urządzenie, tu mam przykład urządzenia właśnie, który ma ogromną pojemność, 5300 mAh. Niestety nie każdy taki telefon.
No, czyli pod względem dźwięku powinno być dobrze. Nie wiem jak ze słuchawek, nie testuję tego teraz, ale dźwięk wydobywający się z tych głośniczków jest na przyzwoitym poziomie, można powiedzieć. Dobrze, jeszcze może spróbujmy sobie pobrać aplikację do sprawdzania GPS. Zainstalowana. Aha. Jest załączony. Ok, czyli zobaczmy, czy coś drgnie, czy będzie w ogóle reagował, czy niestety pod tym względem będzie słabo. Jak wiemy, te procesory nie zawsze sobie doskonale radzą, choć pomimo tego, że często wykrywają sygnał dosyć szybko, to potrafią nam psikusa zrobić gdzieś na trasie. Precyzja jest niekiedy no, dosyć słaba, tam rzuca nas po drodze. No proszę, minęło kilka sekund, około 10 i wykrył już nam kilkanaście satelit i złapał fixa. Tak jak mówiłem, z szybkością nie jest źle, poradził sobie szybko, ale jak będzie z precyzją, to bywa różnie. Tu można się wszystkiego spodziewać, to trzeba przetestować jakimiś aplikacjami ciekawymi, czy też nawigacją taką samochodową czy Endomondo i wtedy możemy wyciągnąć jakieś wnioski. Dobra, ja na teraz zakończę, może jeszcze jakąś opinię o nim w przyszłości, czy tam w opisie filmu napiszę. Telefon nie jest dla mnie, nie zostanie u mnie, także nie będę pisał jego recenzji, bo nie ma na to czasu. Ale zapraszam do subskrybowania kanału, bo już niebawem kolejne ciekawe filmiki, nie tylko z telefonami. Pozdrawiam, cześć.